Na pewno gratuluję Gdańskowi tego wygrania, bo być może, być może uratowali play-off przez, przez ostatnie trzy mecze. Nie chcieliśmy dopuścić tej do porażki, bo, bo jednak graliśmy przez dwa, trzy pierwsze sety lepszą siatkówkę, a wystarczyło dwie minuty nieuwagi w pierwszym secie, przy tam stanie dwadzieścia jeden osiemnaście, dwie, minuta nieuwagi w drugim przy dwadzieścia trzy dwadzieścia i zamiast trzy zero dla nas jest trzy jeden, w, w, trzy jeden do tyłu. No i to jest, to jest, ale nie jest okej, my się przygotowujemy do playoffów i zrobimy wszystko, żeby w tym pierwszym playoffie zagrać najlepszą siatkówkę, jaką możemy. No mamy duży problem, bo nie mamy w ogóle zmiany. Praktycznie wszyscy nasi, nasi czołowi zawodnicy są kontuzjowani, przyjeżdżamy takim zespołem, jakim mamy i dlatego później to może tak też wyglądać, ale generalnie momentami graliśmy bardzo dobrą siatkówkę i, i to trzeba utrzymać i jeżeli byśmy utrzymali ten poziom przez cały mecz, to byśmy tak, to, to wydaje mi się, żebyśmy ten mecz mogli spokojnie wygrać, ale ten, no te, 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 te momenty, no dwa momenty praktycznie zadecydowały i tyle. No.
Wygraliśmy dziś mecz przede wszystkim mniejszą ilością błędów w późniejszej fazie gry. Na pewno się bardzo cieszymy z tego względu, że, że mamy teraz siódme miejsce na dzień obecny. No i będziemy dążyć, żeby w, w Olsztynie wygrać za trzy punkty i utrzymać to siódme przed playoffami.
I ain't afraid of no ghosts. If it's something strange in your neighborhood, who you gonna call? If it's something weird and it don't look good, who you gonna call?
Strasznie boimy się duchów.
Nawet tu widziałyśmy, spotkałyśmy, nawet mu ulotkę dałyśmy.
Tak. To było straszne.
Tak, to było najgorsze moje przeżycie.
Ona się wystraszyła. Ja nadleciałam i jej pomogłam.
Strasznie.
To było straszne.
Naprawdę, przeżyłam traumę życia.